Bo to wszystko wygląda, że nieprawdą jest. Bo to wszystko wygląda, że absurdem jest. Bo wszystko tu niszczeje, gnije i nie masz tu nic trwałego. Poza tęsknotą za trwałością. Bo już nie jestem z tego świata i może nigdy z niego nie byłem. Bo wygląda, że nie ma tu dla mnie żadnego ratunku. Bo już nie potrafię kochać ziemską miłością. Bo noli me tangere. Bo jestem zmęczony.
Czarny ekran. Narastająca, choć stłumiona kakofonia dźwięków, czystość brzmienia, krzyki czy śmiech. Tak ciężko to określić, przecież jedno z drugim są do siebie tak bardzo podobne. Krzykośmiechy nachodzą na siebie, łączą się ze sobą, kreując szum, który łatwo jest z czasem nieświadomie wyciszyć, do którego można się bez trudu przyzwyczaić. Tak zaczyna się strefa interesów. Za czarnym ekranem nie kryje się jednak groza, a raczej idylliczny obraz, szczęśliwa rodzina, leniwy wakacyjny dzień, ospały szum okolicznej rzeki, kojący spokój. Skąd bierze się zło? Hannah Arendt pisała tak. To prawda, że uważam obecnie, iż zło nigdy nie jest radykalne, a tylko skrajne i nie posiada ono żadnej głębi ani jakiegokolwiek demonicznego wymiaru. Glazer nie odczłowiecza swoich bohaterów, wręcz przeciwnie. Nadaje im nader ludzkie, dobrze nam znane rysy. To tylko zwiększa dyskomfort, poczucie niedostrojenia, niemożność nałożenia jednej konkretnej łatki, wrzucenia do wora z jasnym napisem odpowiadającym na pytanie kto, po co i dlaczego. Hoss śpi jednak spokojnie. Jego żona, Hedwig, śpi spokojnie. Ich dzieci śpią spokojnie. Tylko odwiedzająca matka Hedwig, kiedyś sprzątaczka u Żydów, pojawiająca się jako ta z zewnątrz, niezaznajomiona jeszcze z tym, jak właściwie działają trybiki wewnątrz, wydaje się w tym idyllicznym świecie nieco zagubiona, rozkojarzona. Jej dumna córka, dumna z tego, że jest w końcu wyżej, gdzieś, wprowadza ją w tę nową, lepką od letniego żaru i lekko gryzącą od dymu unoszącego się z pobliskich kominów rzeczywistość. I choć tę codzienność cechują proste, kategoryczne zasady, jakoś ciężej się tu czasami oddycha. Od zło, im potworniejsze, jest po prostu czasami banalne.
Odpowiedź niesatysfakcjonująca i nie dająca zapewniających nam duchowy spokój odpowiedzi. Ale też i Glazer opiera strefę interesów przede wszystkim na niedomówieniach, niedomknięciach, wycinkach i niesugestiach, sprawiając, że rosnący w nas podskórny niepokój zaczyna wnikać w kości, zatruwać krwiobieg. Bo przecież tak łatwo jest utracić swoje zdanie, tak łatwo jest zagubić się w tym, co słuszne, a co nie, gdy ktoś nie wskaże nam tego palcem, albo gdy obiektu nie da się zobaczyć. Gdy tracimy uważność, stajemy się ospali, znudzeni, przyzwyczajeni. Tak łatwo jest wtedy manipulować faktami i zdarzeniami. Tak łatwo jest budować wtedy nowy, wspaniały świat. Hedwig, żona Hossa, jej działania, sposób zachowania, nawet to, jak porusza się na ekranie, to wszystko odnosi się do jej przeszłości, do niższego statusu społecznego. Niechlujny chód, futro, które zdaje się nie do końca pasować do niej jako całości, pewna prowincjonalność. Żona Hossa chce być wyżej, chce wymazać część swojego życia i w jego miejscu narysować prostymi, porządnymi, czystymi liniami życie nowe, lepsze. To między innymi jej chęć nie tyle osiągnięcia wyższego statusu, bo ten już poniekąd zdobyła, ale przede wszystkim potwierdzenia, że ona sama jest jego częścią, że tu przynależy, sprawiają, że nie chce przeprowadzić się do nowego miejsca zamieszkania, że zakłada futro, smaruje usta szminką, że nie patrzy, a gdy patrzy, to nie myśli. Myślenie przecież mogłoby zaprowadzić jej umysł w niebezpieczne rejony. Poczucie niedowartościowania, nabytego w przeszłości wstydu, być może zapożyczonego od własnej matki, czy pogardy, po części zaburzają jej widzenie. Zło to bowiem często jeden nieprzemyślany krok nie w tę stronę, co trzeba. Prawdziwa rodzina Hossów, podobnie jak ich fikcyjni odpowiednicy, mieszkała na terenie kompleksu Auschwitz, przestrzeni, na której znajdowały się różne obozy na obszarze zwanym Interesengebiet, czyli strefie interesów. Dom wsunięto w róg najstarszego obozu Auschwitz I, w którym znajdowały się baraki więźniarskie, szubienica, komora gazowa i krematorium. Po aresztowaniu Hossa w 1946 ten napisał, że mojej rodzinie było dobrze w Auschwitz. Spełniło się każde życzenie mojej żony i moich dzieci. Hossa powieszono w 1947 roku na terenie byłego już obozu koncentracyjnego. Sama strefa interesów oparta jest luźno na książce Martina Amisa o tym samym tytule. Z kolei autor książkowej strefy interesów przy budowaniu postaci komendanta obozu koncentracyjnego w Auschwitz zainspirował się Rudolfem Hossem, faktycznym komendantem obozu Auschwitz. Hoss jest zaś głównym bohaterem w filmie Jonathana Glazera. I choć sam Glazer uważał książkę Amisa za angażującą lekturę, to ta była jedynie przyczynkiem do jego dalszych poszukiwań. Reżyser zaczął przeprawiać się przez kolejne teksty źródłowe, które pozwoliły mu dowiedzieć się więcej na temat rodziny Hossów oraz rzeczywistości, w jakiej ta funkcjonowała. I tak wygląd domu, ogrodu, a nawet i znajdującego się pośrodku budzącej podziw przestrzeni zielonej basenu, Glazer przeniósł ze zdjęć rodzinnych Hossów do filmu. To wszystko wyjęte jest z realnego życia, realnej rodziny.
Bo kto może trwać w tym świecie, niechaj trwa i ja mu życzę zdrowia. A kiedy przyjdzie mu umierać, niechaj śmierć ma lekką.
We don't want to make this like a movie set. There was no lighting, there was no film gear on the set.
So they wired the whole house with the cameras. Some of them were hidden, some of them were visible, but no camera people were behind it.
Mikrofony porozmieszczano w różnych miejscach w domu. Wszystko to po to, aby te nie musiały być trzymane przez dźwiękowców, co miało zapewnić jak najmniejszą ingerencję w to, co dzieje się na ekranie. Obyło się również bez sztucznego oświetlenia. To między innymi dzięki takim zabiegom strefa interesów jawić się może jako ni to dokument, ni to artystyczny esej. Idąc dalej, długie ujęcia, statyczne, szerokie kadry, unikanie zbliżeń, trzymanie postaci na dystans skutkują przytłaczającym wrażeniem rejestracji, filmowej dokumentacji, która boleśnie dla nas, odbiorców, odchodzi od fikcji. Z kolei urywki z dziewczynką roznoszącą jabłka nakręcone kamerą termowizyjną obserwujemy w negatywie, jako swoistą drugą stronę tego świata. Sama bohaterka wzorowana jest na kolejnej autentycznej postaci, mieszkającej w Oświęcimiu w Polsce, prezentującej zupełnie przeciwstawną postawę aniżeli Hossowie, bezinteresowność. Choć równie ważna jak dla komendanta Hossa jest w jej przypadku efektywność.
Müssen den Tatsachen ins Auge sehen. Wir müssen von hier fortgehen.
Nee, du musst von hier fortgehen.
Film Glazera ocieka chłodem i minimalizmem, surowością, wręcz klinicznością. Nie tylko w kwestii formalnej, ale i narracyjnej. Stłumienie i czystość są zresztą jednymi z głównych motywów przewodnich strefy interesów. Jak reżyser sam przyznał, o wiele mniej interesowało go to, jak i co jego bohaterowie mówią, a bardziej jak się zachowują. Mówić można bowiem wiele, można być też pewnym tego, jak w danej sytuacji się zachowamy, co zrobimy. Ale charakter osoby, Poznajemy po czynach. I w żadnym wypadku Glazer nie próbuje bronić tu okropnych zachowań Hossów, jak i generalnie nazistów. Próbuje raczej ostrzegać nas wszystkich przed tym, jak łatwo czasami przeoczyć wyblakłą linię pomiędzy dobrem a złem. To obraz o uniwersalności zła, o tym, że to zawsze wygląda i rodzi się podobnie, bez względu na to, jaki mamy rok i co może nam się wydawać. Strefa interesów to historia zawieszona pomiędzy. Więcej tu prawdy, tej codziennej zwyczajności, tak dobrze znanej każdemu z nas. I to także poprzez tę zwyczajność film Glazera przeraża z tak wielką mocą, wywołuje tak dużą wewnętrzną niechęć oraz krępuje, więzi i zawstydza. Przytulne domostwo Hossów to raj zdobyty, ale i raj utracony, wokół którego tłoczą się niewidzialni, zmuszeni do obserwacji obserwatorzy. Hossowie to zwyczajna rodzina, czerpiąca korzyści z sytuacji, w jakiej się znalazła. Ich zachowanie, zaślepienie i celowa bezmyślność oraz zapatrzenie w ideologię wywołują w nas gniew i bezsilność. Bo dlaczego? Tak trudno zrozumieć to zachowanie, tak ciężko jest znaleźć kategoryczną odpowiedź. Jak? Jak do tego doszło?
Chodzę i pytam, gdzie jest moja szubienica.
Czy więc naprawdę jesteśmy tak od siebie różni? Czy tylko kontekst, moment, rzeczywistość, w jakiej przyszło nam żyć, czyni nas lepszymi? Tymi, którzy stoją po odpowiedniej stronie barykady? Czy w ogóle istnieje jednoznaczna odpowiedź na coś, co ciężko zamknąć w jednoznaczności? Bo choć rodzina Hossów jest zła, to jest i tak porażająco, przerażająco ludzka. To film o naturze ludzkiej, o jej brudnej, nieprawej, potwornej stronie. O tym, że nawet próba czynienia dobra nie zawsze prowadzi do naprawy, uleczenia, zapobieżenia, a momentami czyni wręcz śmiercionośne szkody. Jednak próba czynienia dobra, choć nie zawsze udana, niesie też nadzieję. A ta, gdy człowiek nie posiada już nic, gdy został odarty ze wszystkiego, czym był i co stanowił, gdy nie ma już nikogo oprócz zdeformowanego duchowo siebie, jest jedyną szansą na ratunek, na wewnętrzne ocalenie, zachowanie tego, co czyni człowiekiem.
Das hier ist die Mauer vom Lager. Ja, das ist die Lagermauer. Also da haben wir auch noch Wein gepflanzt, damit das zuwächst, damit man das nicht mehr so sieht.
Spojrzeć w bok, zasłonić oczy, odwrócić się, zasunąć firankę, zamknąć drzwi, zdeptać, zignorować, wzruszyć ramionami, patrzeć i nie widzieć, przyzwyczaić się. Czy się da? Czy trzeba być zaślepionym? Czy trzeba być przegniłym? Czy trzeba być zdeprawowanym? Czy może można po prostu się nie wysilić, nie pofatygować, nie pomyśleć, nie zobaczyć, nie chcieć, po prostu nie chcieć, postawić mur, podzielić, Koniec. Bezmyślność i brak empatii to dwaj najwięksi wrogowie dobra. Obojętność, jaką Glazer zarzuca w strefie interesów nie tylko swoim bohaterom, ale i nam, dotyczyć może wszelkich konfliktów. To obojętność uniwersalna, pozwalająca nam zamknąć oczy na wszystko to, co nie wpisuje się w koncept wygodnego, bezpiecznego i zyskownego pod różnymi względami życia. Strefa interesów to także ostrzeżenie przed tym, że zazwyczaj zbrodniarze wojenni to zwyczajni ludzie, tacy jak my. Różnica jawi się tu w wyborze, ale i wygodzie. Czy nie jest więc tak, że dobra sztuka nie tylko pociesza zaniepokojonych, ale i niepokoi tych wygodnych?
I was very surprised when Jonathan showed me how close they lived from Auschwitz and what they had to do to just forget about it. It's really unbelievable.
Zło urąga myśli, jak napisałam, gdyż myśl próbuje dotrzeć na pewną głębokość, sięgnąć do korzeni. W momencie zaś, gdy zajmie się złem, jałowieje, bo dotyka nicości. Na tym polega banalność zła. Jedynie dobro posiada głębię i może być radykalne.